Najdrożsi Helu, Januszku, Zbyszku i Leszku.
Kochany Józku.
Żyje kochana Marysieńko.
Kochany mężu.
Moi drodzy.
Nareszcie piszę do was i to według wszelkich danych z głębokim przekonaniem, że te parę słów do was dojdzie. Całuję cię, moje złotko, całym sercem i duszą. Marychnę i Jurka z całych sił. Mamie rączki całuję. Polecając was opatrzności, pozostaję zawsze kochający was. Zawsze twój i tylko twój, Mietek.
Patrząc chłopięcymi oczyma na mojego ojca Mieczysława Smorawińskiego, widziałem w nim dzielnego żołnierza, pięciokrotnie rannego podczas poprzedniej wojny, najmłodszego generała II Rzeczypospolitej, dowódcę 6. Krakowskiej Dywizji Piechoty, a następnie II Okręgu Korpusu w Lublinie. We wrześniu 1939 roku podczas ciężkiego bombardowania zjawił się pod koniec nalotu, jak zawsze, opanowany.
A więc wojna.
Czyż mogłem przypuszczać, że widzę go po raz ostatni?
Ciężkie sprawy świata schodzą na plan dalszy. Weszliśmy w okres wojny. Cały wysiłek narodu musi iść w jednym kierunku.
Rozstanie nie różniło się od wielu poprzednich przy jego wyjazdach służbowych lub wakacyjnych. Mówiono, że dostał się do niewoli bolszewickiej, że przebywa w głębi Rosji. Krótko przed Bożym Narodzeniem przyszedł list z Kozielska. Potem nastąpił całkowity brak wiadomości.
W kwietniu 1943 Niemcy odkryli masowe groby pod Smoleńskiem. Na główkach gazet nazwisko ojca.
Da liegt General Smorawinski, vier Angehörige des Sanitätsdienstes, dort ein Feldgeistlicher und daneben Hunderte von Offizieren.
Powszechnie uważano, że to kolejny bezczelny chwyt hitlerowskiej propagandy. Jednak któregoś dnia zobaczyłem zdjęcie papierośnicy znalezionej przy zwłokach.
Bei den Obduktionen der Leichen wurde festgestellt, dass der Tod auf chemische Zurückzuführen
Należała do ojca. Dziesiątki razy miałem ją w ręku.